Hej, szukasz może Boga i nie wiesz, jak do Niego dotrzeć? Myślę, że jesteś w dobrym miejscu, ponieważ taką samą sytuację miałam dwa lata temu, kiedy nie wiedziałam, jak dojść do Boga, a bardzo chciałam do Niego dotrzeć i nie znalazłam ani jednego materiału, który mówił o tym, jak szukać Boga w dobry sposób, tylko trafiałam na materiały właśnie, co się zmieniło w ich życiu po znalezieniu Boga, więc jeśli tutaj jesteś, to bardzo z tego powodu się cieszę i postaram się Tobie wyjaśnić, jak do Niego w ogóle dotrzeć. Więc mam na imię Wiktoria i chciałam zacząć w ogóle od mojej takiej historii, takiej pierwszej, wiadomo, ten film mam nadzieję, że będzie jak najkrótszy, bo chciałabym jednak przekazać dużą, dużo taką informacji w krótkim czasie. I od razu mówię, nie jestem jakimś specjalistą, po prostu opowiadam moją historię i uważam, że to może niektórym pomóc, bo na pewno mi bardzo pomogło w takiej sytuacji. Więc ja pochodzę z katolickiej rodziny, ale katolickiej tylko z nazwy, czyli moi rodzice pokazali mi, jak być blisko kościoła, zawsze byłam w niedzielę na mszy, zawsze no tam modlili się ze mną i tak dalej, ale ogólnie pokazali mi kościół, a nie pokazali mi Boga. Często kłóciliśmy się przed kościołem, w ogóle ich życie w domu no było dalekie od takiego katolickiego życia, mimo że naprawdę się starali, ja ich w ogóle nie winię, po prostu uważam, że no to jednak nie było, nie było chrześcijański dom, od którego bije miłość, raczej no to no nic z tych rzeczy. Więc e, no w ogóle dom zostawiamy, bo ja kiedyś nawet się pytałam moich rodziców, dlaczego oni wierzą, ale nie za bardzo mi byli w stanie odpowiedzieć. W sensie mówili takie proste rzeczy, które nie, nie trafiają do osoby, która szuka gdzieś tego Boga, tak? Więc w ogóle zostawiamy temat rodziny. Oni tylko dbali o to, żebym miała wszystkie papierki i żebym chodziła do kościoła. I poszłam do podstawówki. Od jeden do sześć klasy miałam e, taką katechetkę, która była po prostu tak straszna. Nie mogłam w ogóle nic konfrontować, nie mogłam się o coś zapytać, nie mogłam mieć innego zdania, bo jej przed każdą odpowiedzią była po prostu ocena nie, negatywna, więc to w ogóle nie miało żadnego sensu, tak? Jedyne co zrobiła, to odchęciła mnie od wiary, mimo że no byłam wierzącą osobą, ale to była taka niedojrzała wiara i przez to, że po prostu widziałam, jak ona sobie żyje, no to przez to byłam bardzo zniechęcona do wiary. I wtedy też wymyśliłam swoje własne jakieś w ogóle religie, bo byłam bardzo kreatywnym dzieckiem, ale wymyślałam jakieś swoje rzeczy, też później zaczęłam wierzyć w jakieś kamienie, yy, jakieś afirmacje, tak, jakby ja uważałam, że to jest coś, co ja w ogóle odkryłam kosmos, że ja wierzę w jakieś kamienie i to się na pewno sprawdza, no ale wtedy nie rozumiałam też tej takiej siły szatana i to, że właśnie, że to kompletnie nigdy nie powinno się zdarzyć w moim życiu. Yy, przejdźmy dalej. W siódmej i ósmej klasie yy, poznałam księdza Marcina, który właśnie przed chwilą do mnie pisał, więc w ogóle wow. <laughs> Yy, pisał do mnie yy, na temat książki, którą muszę mu w końcu oddać, ale no jakby już wybieram się właśnie do niego. Ale to nie jest istotne. Yy, ksiądz Marcin w siódmej i ósmej klasie pokazał mi w ogóle zupełnie inną religię i zupełnie inny obraz osoby chrześcijańskiej yy, niż w ogóle in, taki, który normalnie widziałam. Robił lekcje bardziej o właśnie o dobroci, o radzeniu sobie z przyjaciółmi. Wiedzie, on wiedział, że jesteśmy w takim trudnym momencie naszego życia, bo jednak siódma ta ósma klasa to był taki moment, w którym wszystko się zmieniało, burza hormonów, w ogóle nagle jakieś problemy, bunt i tak dalej. On wiedział, że jesteśmy w trudnym momencie naszego życia i e, chciał nam pomóc, chciał nam pokazać, jak wygląda przyjaźń, jak wygląda miłość. Mówił nam w zasadzie o wszystkim, o wszystkim, co powinien nam powiedzieć ktoś dorosły, to mówił nam to on. I te lekcje nie były w sumie religią, ale pokazywał nam, jak to wszystko, jak przeżyć życie z Bogiem. I to było coś pięknego, naprawdę. Ja przystąpiłam do bierzmowania, on jest w sumie moim świadkiem bierzmowalnym, świadkiem do bierzmowania. I jestem z tego bardzo szczęśliwa, że kiedykolwiek go poznałam, bo jest super. Jest z Wrocławia, <laughs> jak w razie czego. I ja po bierzmowaniu w sumie moja religia y, zakończyła się. Tu jest koniec mojej wiary. Ja wtedy stwierdziłam w ogóle, że nie, nie ma tego sensu. W ogóle wiara nie istnieje, Boga, Boga nie ma, jestem, Jezu, za bardzo taka bezużyteczna, jak mogę pójść do nieba, skoro jestem tylko takim nikim, ile jestem w ogóle w tej historii, jeden procent w ogóle całego świata to jestem ja jako człowiek. No i w ogóle jak ktoś mógł Bóg na mnie zwrócić uwagę, tak? Że w ogóle no, może Bóg istnieje, ale no na pewno nie w takim znaczeniu. Bóg to raczej dla mnie była taka wielka siła, która gdzieś utrzymuje ten świat, a nie osoba, która po prostu mnie kocha i e, która o mnie się troszczy. No i właśnie e, wtedy też właśnie miałam taki też gorszy moment w ogóle w moim życiu i no ogólnie wiadomo, było mi ciężko, tak? Ale ja go nigdy nie poddałam się z tą wiarą. Ja mówiłam, wierzyłam w Boga, ale no nie wierzyłam w ogóle w jakiekolwiek filary Kościoła, czyli niebo, właśnie w Kościół, w ogóle w jakieś takie rzeczy. Kompletnie dla mnie to była odrealniona sytuacja. Aż do momentu, gdy w rodzinie mojego chłopaka jedna osoba miała jakieś wydarzenie kościelne. Ja stwierdziłam, dobra, w sumie pójdę do spowiedzi, pokażę się, tak, pójdę do spowiedzi, wezmę komunię, wow, tak. No i poszłam do spowiedzi. I ja powiedziałam księdzu w konfesjonale, że no nie wierzę w filary kościoła i tak dalej. I ja myślałam, że on mi, okej, że powie, dobra, spoko, luz. Nie, on powiedział, że mam wyjść z konfesjonału, wyjść w ogóle z kościoła, mam się zastanowić i w ogóle co ja w ogóle tutaj robię. I że mam popatrzeć sobie na Jezusa i mam przemyśleć swoje zachowanie. I to mnie tak mocno wstrząsnęło, że ja wyszłam z tego kościoła z jakimś histerycznym płaczem. Naprawdę miałam taki atak paniki wtedy, że ja myślałam, że po prostu oszaleję. Ale wtedy pamiętam, że nie powiedziałam, nie wyrzekłam się Boga. Wtedy po prostu szłam i byłam tak zła na tego księdza, tak zła w ogóle na siebie, taka czułam się obrażona, urażona i w ogóle wykluczona z pewnego środowiska, w którym byłam, bo ja całe życie wierzyłam, ale nagle ktoś mnie wywala z kościoła, dla mnie to było po prostu taki cios w serce. I wtedy już stwierdziłam, okej, ale nie, jakby to dla mnie było takim ostrzeżeniem, ale dalej nie wyrzekłam się Boga. Nigdy nie powiedziałam, że go nie chcę w moim życiu.
I tak miała się w sumie historia, wtedy stwierdziłam, że okej, mam to gdzieś. Ale w zasadzie dwa miesiące później pojechałam do, na wycieczkę do Auschwitz. W ogóle randomowa wycieczka z randomowymi ludźmi, z jakąś w ogóle byłą panią od historii. To w ogóle było dziwne. <laughs> Ale poznałam tak chłopaka, mianowicie Karola. Mam nadzieję, że zobaczy ten film, więc pozdrawiam Karola. I e, ja zaczęłam z nim wtedy rozmawiać. Rozmawiać właśnie o Bogu, o moim podejściu. W ogóle rozmawialiśmy o wszystkim, ale też było jednym takim tematem i on mi powiedział, tak mnie rozluźnił, że mamy dobre podejście do Boga, że nie trzeba być takim sztucznym, że to jakby dorośli mają dziwne do tego podejście, że są bardziej kościelni. I mam zauważyć to, że e, dorośli ludzie wierzą bardziej w Kościół niż w Boga. I ogólnie ja nie pamiętam do końca, o czym rozmawialiśmy, ale po prostu pamiętam, że to było takie wow, czyli mam trochę racji, czyli jakby jestem godna, żeby wierzyć, jestem godna w ogóle, żeby, nie wiem, że mam po prostu trochę racji w tym Bogu, że mogę jakby wierzyć na swój sposób i mój sposób też jest dobry. I że mam dobre do tego podejście, tylko po prostu jakby jeszcze nie znalazłam tej swojej ścieżki. I potem stwierdziłam, dobra, znajdę Boga już jakby naprawdę, po tym wydarzeniu ja go znajdę. No i zaczęłam, e, stwierdziłam, że gdzie najlepiej, jak nie w filozofię. Zaczęłam czytać, ale wyobraźcie sobie, wszyscy filozofowie mówili, e, że Boga nie ma. <laughs> Naprawdę, każdy mówił, że, że go nie ma. Bo zaczęłam od tych najstarszych filozofów, nawet zapytałam się później mojego pana od filozofii, on powiedział, że mam przeczytać Kołakowskiego i Craiga, bodajże, ale nigdy ich nie przeczytałam. I stwierdziłam, okej, dobra, walić. Ale dalej jakby gdzieś czułam to, czułam taką zawsze potrzebę, że po prostu powinnam zacząć wierzyć. Ja wtedy też mówiłam ludziom, że jestem osobą wierzącą, ale w sumie jakby nie wierzącą. I właśnie poszłam do liceum, w sumie to tam w ogóle też dymy, ale w trzeciej klasie zmieniłam klasę. I tutaj poznałam mojego księdza, brata Stanisława od Paulinów. Boże, co to był za człowiek, w sensie no dalej mam z nim lekcję, ale to był taki człowiek. On rozwiał moje wszystkie wątpliwości i zawsze cokolwiek miałam do niego, tak miałam jakieś pytanie, Jezu, dlaczego są wojny na świecie? W ogóle pięćset pytań do niego, on zawsze potrafi odpowiedzieć. Zawsze po prostu on był tak dobrym człowiekiem, że ja chodziłam na tę religię, bo mi było szkoda, że on jakby, że kogoś na tej religii nie będzie, tym bardziej, że z naszej całej szkoły w trzeciej klasie chodziło jakieś dziesięć osób na religię. I ja miałam takie, że no muszę pójść na tę religię, no bo jak mam nie pójść, skoro będzie taki smutny i w ogóle, że jest dopiero Paulinem, nawet bratem, jeszcze nie księdzem i w ogóle nie chcę go demotywować. Był taki słodki, bardzo często graliśmy w ogóle na jakiejś gitarze i tak dalej, no po prostu, no lekcje naprawdę coś pięknego. I od tego momentu zaczęłam czytać Biblię. Zaczęłam od Mateusza. Od, naprawdę uważam, że jeśli ktoś ma jakiś problem, to Księga Mateusza naprawdę to jest to. To jest to, bo tam po prostu tam jest wszystko powiedziane, to jest pisane w sumie dla Żydów, że patrzcie, tak było, tak miało być. Jakby to jest po prostu najlepsza naprawdę e, księga, którą można zacząć w ogóle czytać. I zaczęłam czytać tak stopniowo, mało trochę, no ale mi się w ogóle nie podobała. Bardzo mam, właśnie zaraz pokażę moją Biblię, nie będę teraz wstawać, ale później wam pokażę moją Biblię, jest cała w ogóle pozaznaczana.
No, Biblia jest w ogóle super książką. Jest jakby taka, czasem mam takie wow, ale super, ale czasem o nie. I dużo się z niej takich ciekawych rzeczy dowiedziałam i w ogóle uważam, że Biblia jest super pod takim względem. Naprawdę fajnie ją czytać, bo jest bardzo ciekawa i bardzo taka, nawet nie te historie, jakieś historyjki Jezusa, ale to też jest istotne, tak? Tylko jakby bardziej coś jest pomiędzy. To jest pisane w tych yy, wersach i no. I też właśnie dużo na Instagramie różne patrzyłam takie rolki na jakimś internecie i wstąpiłam do scholi. Schola kościelna, tam była moja pani od polskiego i e, zaczęliśmy wspólnie grać na skrzypcach. W sensie ja zaczęłam grać na skrzypcach do tej scholi, uczestniczyłam jakby podczas mszy, po prostu ja byłam jako podkład ten i właśnie tam poznałam, e, jak to znaczy taka dobroć religijna. Poznałam tam dwadzieścia kobiet, które były po prostu tak wspaniałe, naprawdę tak kochane kobiety. Taka płynęła od nich dobroć serca. Wiedziałam, że w kościele nigdy mi się nic złego nie stanie i po prostu chciałam być taka jak one. Chciałam być taka dobrą osobą, taką wspaniałą. Też jedna z tych pań miała córkę, którą właśnie chodziła ze mną do szkoły. I, i naprawdę jakby ta dziewczyna, jak ja widziałam, jak ona, bo ja nie, jakby jestem trochę taka, w sensie byłam bardzo pato kiedyś, byłam ogólnie takim złym człowiekiem, bardzo, w ogóle też nie wierzyłam w Boga dlatego, że ja uznawałam, że jestem zbytnio złym człowiekiem, żeby w ogóle Bóg mógł na mnie spojrzeć. Ale jak poznałam dziewczynę, to ja na nią patrzę i widzę anioła, naprawdę anioła, że ona jest taka dobra, religijna, w ogóle taka kobieca i ja nigdy taka nie byłam. I zawsze chciałam taka być. I jak patrzę na nią, to po prostu aż mi się serce rozpływało. Kiedy ja widzę ją w kościele, też po prostu patrzę i ja mam... Moim marzeniem jest być taką osobą, ale wiem, że nigdy taką osobą nie będę, bo nie jestem idealna. <laughs> No ale, no wiadomo. Ale to było takie miejsce, w którym chodziłam do tego kościoła i było fajnie. Naprawdę było fajnie, właśnie byłam bliżej też tego kościoła i, i to myślę, że też mi bardzo pomogło. Ale najważniejsze, w sumie dalej wtedy jakby wierzyłam, ale tak jakby było tak, że o, czasem wierzyłam, miałam takie wow, wiara, a czasem takie yy, nawet mi się nie chce modlić. I to była moja wiara tak do ostatniej Wielkanocy. Bo teraz mamy ogólnie czerwiec, tak, ostatnia Wielkanoc, czyli kwiecień, tak, czy marzec. To była taka Wielkanoc, zmieniająca w ogóle moje życie. Na początku miałam rekolekcje i te rekolekcje nie były złe, w sensie one były w ogóle jakieś głupie, ale w pierwszy dzień pani nas bardzo obraziła, w sensie no zaczęła jakieś robić takie, no się zachowywać, tam mówiła, że e, w sumie to ja jestem jakaś taka, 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 ale Bóg i tak mnie kocha i jakby robiła takie rzeczy, jakby to nie jest miejsce dla osób, które przychodzi w sumie dwadzieścia osób z całej szkoły, które naprawdę wierzą, wierzą mocno i przychodzi taka kobieta i jakby ma takie podejście jak do osób niewierzących. I jakby, no wiadomo, to jest fajne podejście, tylko no yy, to nie było dla nas i my się bardzo na tą panią zdenerwowaliśmy.
Ale w sensie, no, ona była okej, tylko po prostu była za bardzo taka na luźno. Chciała nas potraktować, a my nie chcieliśmy na luźno. My stwierdziliśmy, że jak idziemy do kościoła, to my chcemy poważną atmosferę, poważny kościół i my nie chcemy na luźno. A ona, ona po prostu nas nie zrozumiała. No to nie jest takie istotne. Po prostu yy, na drugi dzień już było lepiej, trzeci tak samo, właśnie w trzeciej była później yy, msza, na której ja śpiewałam. I to był tak piękny czas. Mieliśmy takiego, takiego księdza na tej rekolekcjach, bo to było wszystko w kościele, który do dzisiaj kocham i odwiedzam i po prostu uwielbiam. Yy, mieliśmy takiego księdza, który po prostu, jak on coś powiedział, to miałem takie wow. Ta msza, która była przeprowadzona przez niego, była cała na cicho i był tak dobry mikrofon, że wszystko się zbierało. Ja patrzyłam, ja siedziałam wtedy w trzecim rzędzie, gdzie ołtarz w zasadzie był tuż przy ławkach, to nie było tak oddzielone tam taką, tam gdzie się klęczy, tak, tylko to było dosłownie ołtarz koło ławek. I ja patrzyłam na to wszystko i wtedy mnie tak wstrząsnęło. Tego też dnia oddałam moje życie Bogu. Yy, powiedziałam, że tak oddaję moje życie, tak jakby przeprowadziłam taką formułkę, czyli kompletnie zrzekłam się mojego życia yy, dla Boga, ufam Mu teraz tak w stu procentach, że oddałam moje życie i w zasadzie moje życie ogólnie jest teraz bardzo szczęśliwe. Wiadomo, że to nie było tak, że wow, nagle w ogóle jest super, cudownie, ale no rozumiecie, że po prostu czuję się teraz o wiele lepiej. I jeszcze ta Wielkanoc to był taki też okres przejściowy, ale poszłam na rezurekcję sześciogodzinną właśnie do Paulinów, która była po prostu tak mocarną re- <laughs> rezurekcją. To było coś pięknego, w ogóle od ogniska, tych wszystkich jakichś obrzędów, naprawdę to była świetna rekolekcja. I w dzień wielkanocny, w sensie, no nie wiem, ale w piątek wielkanocny, strasznie było mi smutno. Ja poczułam takie coś, że Boże, jak Jezus mógł tego dnia umrzeć? Że to jest straszne, że dlaczego On umiera, że tak mi to tak mną wstrząsnęło, że ten człowiek, który mnie kocha, który jakby robi wszystko dla mnie, który stara się mi pomóc, który po prostu mnie słucha i jest zawsze, kiedy go potrzebuję, on nagle zostaje zabity. I to mnie wtedy tak mocno wstrząsnęło, że naprawdę ja nie mogłam się pozbierać. Ja naprawdę czułam taką żałobę wewnętrzną. I wtedy zrozumiałam, że naprawdę wierzę. I że wierzę w tego Boga. I nie wiem, co się stało. To było takie, takie niespodziewane w ogóle, że tyle po prostu sytuacji, które miało na to miejsce, nagle się tak złączyło i ja nagle zaczęłam wierzyć po prostu tak tego dnia w stu procentach, że już nie mam takiego momentu, w którym ja stwierdzam, że mi się nie chce modlić, że coś, ja po prostu zawsze jestem blisko Boga, często się modlę i to nie jest dla mnie takim nawykiem, tylko to jest faktycznie takim czymś fajnym, co ja robię i ja bardzo tęsknię za Bogiem. Właśnie dzisiaj miałam taki ciężki dzień, pierwsze co zrobiłam, po tym dniu poszłam do kościoła i do tego mojego ukochanego, gdzie właśnie oddałam moje życie Bogu. I w ogóle, <laughs> no, nie no.
<sighs> Jestem bardzo szczęśliwa teraz, jako wierząca osoba. Dużo w moim życiu się zmieniło. I mam nadzieję, że w waszym życiu też się pozmienia po tym tym. Właśnie miałam coś jeszcze powiedzieć takiego, yy, ale już nie pamiętam. <laughs> Ale w każdym razie czytajcie Pismo Święte. Chodźcie do tego kościoła, bo mimo, że właśnie kościół to jest takie miejsce, w którym można siedzieć i pomyśleć, po prostu pomyśleć nad swoim życiem. To jest taki moment, w którym przez godzinę nie ma się żadnych stresorów. Nawet jak nie, nie modlisz się, nie słuchasz tego kazania, to nawet nie jest ważne. Po prostu siedzisz sobie i przemyślasz pewne rzeczy. I tak to wyglądało chodzenie mojego kościoła przed tym, jak wierzyłam. Teraz to są te kazania, uważam, że niektóre są tak mocne, że naprawdę porywają moje serce, ale niektóre są beznadziejne. No i tak wygląda też kościół, bo to są też ludzie i faktycznie może tych ludzi, niektórych księdzów ja nie lubię, ale no No, szanuję to miejsce, bo ja tam nie przychodzę dla księdza, przychodzę tam dla Boga i dlatego, że to jest Jego dom, to, że mogę to wszystko zobaczyć. Właśnie czasem dowiem się czegoś mądrego, czasem nie, no. Takie, takie jest miejsce po prostu. Bardzo mi pomaga to miejsce, żeby właśnie się skupić, uspokoić, przemyśleć mój cały tydzień, w ogóle moje życie. Dużo tam miałam takich konkluzji. Raz miałam takie wrażenie, że wow, jakby niebo. Miałam takie po prostu wrażenie, że jak umrę, chciałam umrzeć, dlatego że Bóg, będę mogła wtedy spojrzeć na Boga, na osobę, która tak bardzo mnie kocha, taką miłością, że to jest, nie wiem, jak tak się zwierzęta kocha, że tak bardzo się je kocha po prostu, że nieważne co zrobią, tak się je kocha. To mam takie wrażenie, że po prostu Bóg to jest taka osoba jakby świadoma, którą jakby my wiemy, że to jest świadoma, a tak nas mocno kocha i ja jakby też kocham Boga. I stwierdziłam, że mogę umrzeć, bo dla mnie niebo to będzie w momencie, w którym ja będę mógł chociażby na niego patrzeć. I wtedy zrozumiałam, co to jest niebo, przynajmniej niebo dla mnie, że to nie jest miejsce, w którym będę miała dużo kasy, w ogóle znajomych i tak dalej, tylko to będzie miejsce, w którym będę mogła spędzać koło Boga. I w zasadzie po co jest niewierzącym niebo, skoro nie chcą tego Boga tam, tak? Trochę się rozgadałam, ale no po prostu życie z wiarą jest tak piękne, tak cudowną rzeczą, wszystko się bardziej dostrzega. Ja naprawdę też jestem o wiele lepszym człowiekiem. Kiedyś naprawdę byłam, byłam okropnym człowiekiem. Naprawdę ja, ja nie wiem w ogóle, w sensie jakby ja rozumiem, bo miałam powody, żeby być okropnym człowiekiem. Ale teraz to jest w ogóle inna sytuacja. Ja naprawdę staram się, bardzo się staram w moim życiu, żeby to wszystko inaczej wyglądało. Wiadomo, czasem to nie wychodzi, no bo jednak dopiero zaczynam gdzieś tą swoją przygodę i faktycznie kiedyś chciałam po prostu być taką osobą jak ta moja koleżanka, ta córka jednej z tych osób ze scholi. Ale no, myślę, że to się nigdy nie wydarzy i, i tak jestem szczęśliwa, że po prostu jestem w miejscu, w którym jestem i nic mi nie, do, nie daje mi tyle szczęścia, ile właśnie wiara. I to, że ja wiem, że Jezus jest zawsze przy mnie i to, że ja mogę sobie otworzyć Pismo Święte, że zawsze coś znajdę dla siebie. I on teraz tak naprawdę nie wyobrażacie sobie tego. Po prostu jak dążycie do Boga, szukacie Boga, to idźcie do tego Boga. Szukajcie Go ile można, bo naprawdę warto. I miło, jakby wiara jest tak ciężka jak miłość. Miłość cały czas trzeba pielęgnować, wiarę tak samo, tylko że wiara jest jeszcze trudniejsza, bo miłość to druga osoba też może Poprosić, jakby, nie wiem, postarać się o tą relację, a w wierze tylko ty możesz się starać, tylko ty jakby musisz dążyć do tego. I naprawdę tyle miałam sytuacji, gdzie Bóg mi pokazał, że On jest, jakby naprawdę tyle, ile ja teraz doświadczam więcej w moim życiu, to jest w ogóle nie do opisania, naprawdę nie do opisania, jaka teraz ja jestem szczęśliwa, jak moje życie się uspokoiło. Bo właśnie to był ten element, którego mi brakowało. I ja wiem, że można żyć też bez wiary, można żyć ten, ale ja myślę, że to jest mniej wartościowe życie. Tak samo jak właśnie życie bez miłości. To jest życie, w którym sobie żyjesz, ale to nie jest to samo. To nie jest to samo, co życie, kiedy masz kogoś, kogo kochasz, kogo właśnie gdzie masz Boga. Ja nawet jest mega wzruszające, bo po prostu po tylu latach starania się i w ogóle tylu przygodach nagle po prostu jestem tu, gdzie jestem i jestem naprawdę szczęśliwa z mojego życia i naprawdę, co by się nie działo, ja wiem, że jestem ubezpieczona przez to, że jest Jezus i oddałam naprawdę za Niego życie, gdy miałam taką okazję. Mimo że dużo osób czasem ze mną się kłóci. Na przykład też miałam ostatnio na w ogóle mojej imprezie, którą robiłam, mój kolega strasznie ze mną się w ogóle pokłócił o ten kościół. Ja po prostu siadłam w kuchni, żeby nie widział tego. Pomodliłam się za niego i poprosiłam, żeby mu to wybaczyli. Żeby Bóg mu wybaczył, żeby Bóg... Zawsze tak się modlę o tych wszystkich ludzi, którzy na przykład mówią do mnie, że, że Bóg, Boga nie ma. Modlę się po prostu, żeby Bóg ich natchnął. I jeszcze tak chciałam na koniec powiedzieć, że bardzo pomógł mi przy tym mój chłopak, który od po prostu pół roku kłócił się ze mną, że Boga nie ma. I ja musiałam stać w tej obronie, że halo, Bóg jest, tak? Mimo że ja wtedy tak nie wierzyłam, ale przez to, że ja pół roku jakby mówiłam, że Bóg jest, to ja naprawdę jakby też dużo miałam refleksji, dużo tłumaczyłam mu, które też sama też przez to zrozumiałam. I <laughs> no, na tym aspekcie nic się nie zmieniło, ale po prostu ja jestem o wiele szczęśliwsza i też bardzo mu dużo zaświadczam. Więc w sumie całą moją wiarę dedykuję tylko ludziom. Jeśli szukasz Boga i nie masz człowieka, z którym możesz o tym Bogu porozmawiać, jeśli nie masz człowieka, którym jakby może ci coś powiedzieć, coś doradzić, to po prostu idziesz sobie z nim do kościoła, ale nawet nie, nawet po prostu się z nim pokłócisz na temat wiary, nie zaczniesz wierzyć. Nie zaczniesz nie wierzyć, kiedy nie pójdziesz, nie przeczytasz, nie zapytasz, nie pogadasz. Nie ma takiej opcji. Więc ja tylko to mogę polecić. Jestem szczęśliwa, jeśli ktoś dotarł do końca i jestem szczęśliwa, jeśli komukolwiek to pomoże. Nie wiem w ogóle, jak wyszło to, to w ogóle ten film, bo ja kiedyś byłam youtuberką, ale już <laughs> dawno i nieprawda. No i naprawdę cieszę się, że nagrywam ten film i mam nadzieję, że coś z tego będzie, więc pa pa! Od razu chciałam tylko dodać, że ja czuję, że ja powiedziałam za mało i Nawet nie wyobrażacie sobie, jakie dla mnie to są silne emocje, jakie silne uczucia, jak ja bardzo to czuję i jak ja bardzo po prostu kocham Boga. To jest e, tak ciężkie do opisania i zawsze będzie za mało, zawsze. Bo, bo to jest coś po prostu pięknego, co może się człowiekowi przytrafić, więc naprawdę Bóg z wami i, i mam nadzieję, że, że was też to dopadnie, <laughs> co dopadło mnie, bo nigdy nie sądziłam, że coś takiego w ogóle można poczuć, a ja to czuję codziennie i jest to wspaniałe, naprawdę wspaniałe.